Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Oto on, nasz bohater, najlepszy zawodnik reprezentacji Polski. Ale się nasłuchałeś takich komplementów, co w ten weekend?
No trochę tego było faktycznie, ale no jest to bardzo sympatyczne.
Piąte miejsce, tak jak na Bergisel. Kiedyś Maciej Kot był zawsze piąty, ale ty rzuciłeś mu rękawicę.
Tak, to możemy się z Maciejem bić, który dziś czwarty był w Kontynentalu, także gratulacje dla Maćka.
Paweł, tobie, dla ciebie gratulacje. To były skoki imponujące, skoki takie, takie jakie oddajesz ostatnio w zawodach. Gdzie jest klucz, że wchodzisz w ten tryb rywalizacji?
Nie wiem, może, może ta presja tak na mnie działa, że wtedy faktycznie umiem się skupić na tym, co, co najważniejsze i odciąć od tego wszystkiego, a w treningach może kombinuję za dużo i, i stąd się to bierze, ale <laughs> tak naprawdę nie wiem, nie wiem do końca i nie zamierzam jakoś głęboko w tym kopać. Jeżeli tak to działa, to nie mam nic przeciwko.
Nie chodzi mi o kopanie, ale o wspomnienie tego, co dzisiaj się wydarzyło, bo rozpoczęło się od serii próbnej. Ja mówię, nie no easy, spokojnie, seria próbna jest od próbowania, ale teraz chcę poznać prawdę, co się wydarzyło.
Nie, sam, sam nie do końca wiem, no jakby trochę chciałem zmienić pozycję, gdzieś tam w przejściu mi ta pozycja, no po prostu straciłem balans i, i to odbicie nie było dobre. Myślę, że warunki wtedy też były, coś tam się dziwnego w tym powietrzu działo, bo też wielu dobrych zawodników za mną później, jak Anze czy inni, też mieli problemy, więc myślę, że to wszystko się poskładało na to, że wyglądało to tragicznie. <laughs>
Na szczęście w serii próbnej, która jest od czego?
Od skakania i na, na, na poważnie.
No, na prób- od próbowania jest to seria próbna, a, a w zawodach już było tak, jak w zawodach ma być. Pierwsza seria, druga seria. Technicznie jak to było?
No pierwsza jeszcze była taka trochę czekanie właśnie na, na koniec progu i, i wyszło mi to jeszcze późno i wtedy to odbicie też jest takie na szybko wyspinane, więc nie było to takie fajnie płynnie z progu, jakby się chciało. Druga seria podobno bardzo podobnie, ale już też tyle emocji we mnie było, że po prostu gdzieś to czucie było zagubione. Po prostu cieszyłem się tym, że udało się tak fajnie daleko skoczyć, jeszcze awansować kilka pozycji i, i z tego będę zadowolony.
Ty jesteś ciekawym przypadkiem, bo są zawodnicy, którzy roznoszą wszystko dookoła z radości czy z takiej satysfakcji. Ty, podobnie jak na Bergisel, trochę nieobecny, trochę pamiętający o tym, że jeszcze kontrola, jeszcze kilka obowiązków, jak to wszystko będzie pod, podpisane, klepnięte, dopiero wtedy zaczyna się radość.
Tak, tak. Jak już wyjedziemy ze skoczni, już nikt nic, nic nie zrobi, to, to można zacząć świętować.
Mówiłeś, że ta życiówka na Bergisel to już jest życiówka, tym się można pochwalić, bo ten Tagil był dziwny, to szóste miejsce, ale życiówka w Zakopanem, oby ona jak najkrócej wytrzymała, to byłoby dobre, ale <laughs> no to już w ogóle super brzmi.
Nie no, fantastycznie, że, że udało mi się tu wyrównać tą życiówkę przy, przy naszych kibicach, przy tak e, wspaniałej atmosferze, to, e, to na pewno bardzo miłe.
Brałbyś to w ciemno, czy, czy ty nie jesteś takim gościem, który cokolwiek bierze w ciemno?
Eee, no jest to satysfakcjonujący wynik, nie powiem, że nie, ale e, też czuję się pewnie, czuję się na tych, e, dobrze na tej skoczni. E, ogólnie ostatnio dobrze mi się e, wszędzie skacze, więc e, czy w ciemno to nie, chyba bym wolał jednak e, powalczyć i zobaczyć, co z tego wyjdzie.
Przed Zakopanem w mediach wszystkie tematy z tobą przerobiono, a po Zakopanem co było dla ciebie najtrudniejsze? To, że, to, że tyle tysięcy ludzi widzi w tobie lidera, to, że są bliscy na skoczni, to, że tyle mediów. Opowiadaj.
No, <clears throat> na pewno ta presja, no jakby pierwszy raz przyjeżdżałem do Zakopanego, e, do naszej świątyni, jako ten teoretyczny lider, na którego wszyscy liczą, więc ta presja była e, bardzo duża i, i obawiałem się, że sobie z nią nie radzę, ale myślę, że dzisiejszy konkurs potwierdził to, że, że wyszło całkiem nieźle.
Skoczkowie mówią po takich weekendach wyczerpujących, że siadło im. Jak ty się czujesz psycho- psychofizycznie?
E, Na razie jeszcze dobrze, bo, bo ciągle coś się dzieje. E, Tu, tu z kibicami, tu, tu wywiady, tu szybko do hotelu, teraz szybki prysznic, przebrać się, popakować, bo też chciałbym jak najszybciej wyjechać stąd. <laughs> E, Więc jeszcze nie, nie, nie zdążyłem jakby tak ochłonąć. Myślę, że jak wsiądę do samochodu, teraz jeszcze coś zjem, wsiądę do samochodu, ta adrenalina spadnie, emocje opadną, to, to wtedy przyjdzie ten zjazd.
Z tymi kibicami to była też lekcja życia, bo, bo tam jak dasz palec, to nie wezmą ręki. Tam całego Pawła porwą przez ten płot.
No tak, no, wszyscy najchętniej chcieliby gdzieś tam zbić piątkę, zdjęcie wspólne. No niestety też nie ze wszystkimi się da, no też mamy obowiązki inne, mamy media, niektórzy wchodzą na żywo, niektórzy nie, więc no przepraszam bardzo, ale <laughs> że nie, że nie do, do każdego nie podszedłem, ale po prostu też inne po prostu robota mnie czeka.
Jestem przekonany, że ktoś zapytał: Paweł, czy mogę twoją czapkę na przykład, bo to jest taki klasyk, a co najdziwniejszego cię spotkało w tym szalonym biało-czerwonym tłumie?
Mm, nie, faktycznie było czapka, chociaż nie wiem, czy to było w Zakopanem, czy na jakimś poprzednim konkursie, ale na, na pewno było o tę czapkę, żebym dał czapkę albo się wymienił czapką. E, Ale nie, tu raczej e, tacy już doświadczeni kibice, że wiedzą, wiedzą na co można pozwolić sobie, zdjęcie, jakieś podpisanie gdziekolwiek, autografik i piąteczka i idziemy dalej.
O lotach narciarskich myślisz, czy, czy w ogóle nie?
Nie, no to teraz już zaczynam myśleć, ale cieszę się, bo dużo się poprawiłem w powietrzu, także mam nadzieję, że to się na, na skocznię Mamucie przeniesie.
Paweł Jumper, piąty zawodnik Pucharu Świata w Zakopanem. Dzięki, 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 dzięki.
Dziękuję.